Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień i kolejny raz Pan Bóg daje nam swoje słowo, przypominając nam o tym, kim dla Niego jesteśmy. dwunastego stycznia zakończyliśmy okres Bożego Narodzenia. Przypomnieliśmy sobie o tym, jak bardzo Panu Bogu na nas zależy, skoro Jego Syn stał się człowiekiem. Skoro Jego Syn stał się człowiekiem dla nas, dla każdego z nas. I słyszymy o tym w dzisiejszej Ewangelii. Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschniętą rękę. Jezus rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. Stań pośrodku, stań w centrum. Bóg tak kocha człowieka, tak mu na nim zależy, że tego człowieka właściwie stawia w centrum. Ale nie po to, by człowiek był najważniejszy, ale po to, by człowiek, doświadczywszy tego, jak ważny jest dla Pana Boga, postawił w centrum swojego życia właśnie Boga. Bóg pokazuje mi, jak jestem dla Niego ważny. A pokazując mi, jak ja jestem dla Niego ważny, to wtedy mogę zobaczyć to, jak On chce być dla mnie ważny. Chce, bym ja Go postawił pośrodku swego życia, w centrum swego życia. To czynili święci. Patronem dzisiejszego dnia jest święty Wincenty Pallotti, który postawił Jezusa w centrum swojego życia, który tak kochał Jezusa, że stał się apostołem Rzymu, że nazywano go drugim świętym Filipem Neri. Właśnie dlatego, że doświadczywszy, kim jest dla Pana Boga, postawił tego Pana Boga w centrum swojego życia i zobaczył, że wtedy jego życie wygląda całkiem inaczej.